Polska wieś to nie tylko świadectwo dawnej architektury, ale także niewyczerpane źródło inspiracji dla wielu architektów. I chociaż jest coraz mniej starych strzech, to mądrość ludowych cieśli cały czas jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Faktycznie ta wycinanka jest tam obsesyjna.
To, co najważniejsze, to dostrzeżenie żywych wartości w tych tradycjach.
Zawsze te motywy, które istniały kiedyś, są w jakiś sposób przetwarzane i w ten sposób tworzy się nową jakość.
Prosty dom, ale działa bardzo mocno w przestrzeni.
I tradycja, i nowoczesność musiały się gdzieś spotkać.
Czy określenie ludowa mądrość można odnieść także do architektury tworzonej przez ludowych cieśli? Na to pytanie postarają odpowiedzieć się młodzi architekci ze Śląska, którzy najpierw sami powiedzieli, że zajmują się głównie projektowaniem świętego spokoju, ale udało im się także zaprojektować budynek administracyjny Muzeum Wsi Opolskiej, inspirowany śląską chatą. To jak to jest z tą ludową mądrością?
Sam fakt, że udało nam się go przetransformować wprost na współczesną funkcję budynku administracyjnego dla muzeum w Opolu, świadczy o tym, że jest to schemat uniwersalny i bardzo mądry. Mądry przez swoją prostotę.
A jakie mieliście bezpośrednie inspiracje? Jak wyglądało projektowanie waszego budynku?
Odwiedziliśmy jedną z chałup i zauważyliśmy, że taki klasyczny układ chałupy śląskiej to jest budynek, który składa się z izby białej, z sieni, z izby czarnej. W Izbie Czarnej było całe życie, codzienne życie mieszkańców. Tam były skupione wszystkie funkcje takiego codziennego życia. A w Izbie Białej to było takie miejsce, które było odwiedzane tylko od święta. Tam byli wprowadzani gości, tam jeżeli jakieś ważne imprezy się odbywały domowe, to właśnie tam. I to było miejsce, z którego na co dzień się nie korzystało. Czyli ten program idealnie nam pasował w to, żeby zmieścić go właśnie w taką klasyczną chałupę śląską, a sień służyła temu, żeby do niej wejść, z niej wyjść, bo ona była też tak w tych starych chałupach budowana, że można było ją przejść na wylot. I dosłownie po przetransportowaniu jakby tej myśli do naszego budynku, no, wszystko nam się pięknie zmieściło.
Czy to właśnie za ten projekt zostaliście nominowani do prestiżowej nagrody Mies van der Rohe 2008, do Oscara architektów?
To było dla nas bardzo niespodziewane, to był dla nas olbrzymi zaszczyt i tak to traktujemy. Grono tych architektów z całej Europy, którzy są do niej nominowani, jest bardzo duże i znaleźć się potem w tym którymś z kolejnych etapów to jest rzeczywiście jeszcze większe wyróżnienie. Natomiast tak jak mówię, dla nas na początku jakby naszej drogi zawodowej to było niesamowite wyróżnienie i zaskoczenie.
Chcąc zrobić gont, to trzeba najpierw ściąć drzewo w odpowiedniej porze w roku, to znaczy się przynajmniej od grudnia do tego lutego, co by ono miało swoje zatkane, nie rosło, nie? Później jak się to potnie na gnotki, trzeba to poszczypać, tak jak dawno, żeby zachować słoje w drzewie i żeby to drzewo nie było poprzecinane inaczej, no względem słoi. Do wyrobu u nas drewno, no to pochodzi świerk i jodła, nie? Jest to drzewo, co się na dachu najmniej rozsycha, nie nagrzewa się, no i najmniej sękate. Mając ten kawałek tego drzewa, nie? Już jako guntu takiego trochę obrobionego, no wkładamy go do urządzenia naszego. No i po prostu się go strugo na gładko, co by woda lepiej z tego dachu leciała. Gont pochodzi z Orawy. W mojej rodzinie dziadek robił gunty, ojciec robił. No i tak po prostu zostało, nie?
Mądrze zaprojektowane, ale także piękne. Takie są dawne, drewniane domy wsi polskiej. Tym pięknem zainspirowali się projektanci domu krytego gontem. Jedna druga duetu dzisiaj razem z nami, Piotr Nawara, witam cię bardzo gorąco. Dom kryty gontem to jest jeden z lepszych projektów polskiej architektury mieszkalnej. Właściwie można powiedzieć, że jedna z wizytówek polskiej architektury. Jaki mieliście pomysł na ten projekt?
Szukaliśmy materiału tak naprawdę dla budynku jednobryłowego, to znaczy połączenie w tym przypadku ścian łącznie z dachem. Szukaliśmy materiału, który będzie dosyć bliski tradycji południa Polski i znaleźliśmy gont, który jest ręcznie formułowany, ręcznie łupany. Nadaliśmy mu barwę i tak powstał główny materiał, który potem tak naprawdę był napędem całego projektu.
A wytłumaczysz, czym konkretnie jest gont?
Jest to drewno, jest to sposób formowania drewna i potem układania go, jeżeli chodzi o pokrycia dachów i ściany pionowe budynków. Bardzo prosta technologia W 100% czerpiąca z polskiej tradycji.
Czyli to, co tradycyjne, jest bardzo piękne, ale też bardzo praktyczne.
Staraliśmy się w tym projekcie czerpać z pewnej tradycji, ale stworzyliśmy też, myślę, ciekawy zespół ludzi właśnie, którzy pomogli wytworzyć dosyć nowoczesną architekturę za pomocą tak naprawdę tradycyjnych narzędzi, tradycyjnych środków.
Obserwowałem dziadka, swoich rodziców, wuja, ciotkę, no i po prostu się nauczyłem, no. I sobie kręcę, zakładam wiklinę i sobie obkręcam dookoła.
Dużo została ta tradycja, a dużo się nowych rzeczy wyrabia, co przedtem się nie robiło tego.
Robimy też różne rzeczy pod pieczywo do piekarni, jakieś szuflady. No, meble się też robi, jakieś bieliźniaki, brudniaki.
My robili też z córką wozy. Wozy, normalnie wozy. Przywieźli nam stelaż, taki jakby wozu trochę, koła drzewiane, obręczami, wszystko. Normalny wóz pod konia. Konia założyć. I my to musieli z córką wypleść. I tak. Takie musiały być fale.
Polską wizytówką na Expo 2005 w Japonii był projekt Krzysztofa Ingardena, który dzisiaj jest razem z nami. Proszę powiedzieć, w jaki sposób powstawał ten budynek, który tak mocno nawiązuje do polskiej tradycji?
Mieliśmy różne pomysły najpierw, czy stosować szkło, czy stosować jakieś materiały dziwne takie, ale szkło nam nic nie powie o Polsce. To jest tak wyeksploatowany materiał, że zarzuciliśmy ten pomysł. I w pewnym momencie trzeba było się cofnąć. Cofnąć właśnie do Chopina, do krajobrazu mazowieckiego, do Łazienek, gdzie stoi pomnik Chopina. I wtedy zobaczyłem <clears throat> właśnie na pomniku Chopina. Chopin siedzi pod wierzbą. I wobec tego wierzbowe witki właściwie łatwiej jest zastosować wiklinę. I w pewnym momencie uznaliśmy, że to jest dobry kierunek.
Czy w innych pana projektach pojawiają się także inspiracje sztuką ludową?
To jest projekt Pawilon Wyspiański 2000. Jest to pawilon, który eksponuje odtworzone w szkle witraże według szkiców Wyspiańskiego. I jednocześnie to jest jedna część budynku, jedna funkcja. Druga część jest poświęcona funkcji informacyjnej miasta, czyli Centrum Informacyjne Miasta. Więc takie dwie funkcje musieliśmy połączyć w budynku. Funkcje o zupełnie różnych wymaganiach, jeśli chodzi o światło. Zaprojektowaliśmy kształtki ceramiczne o kolorze i materiale tym samym, co znajdujemy w otoczeniu.
Ustawiliśmy je pionowo, zawieszając na 12-metrowych linach stalowych, takich prętach stalowych. I te kształtki można w różnych kierunkach przesuwać czy odginać, prawda? I w ten sposób regulujemy światło, które wpada do wnętrza. Można je zamknąć, można otworzyć w pewnych fragmentach, których należy. I <clears throat> to była znowu metoda na zastosowanie materiałów lokalnych, materiałów, które związane są z tradycją, ale w taki sposób, który jest odpowiedni dla współczesnej architektury i też dla innych funkcji, współczesnych funkcji.
Te kwiaty to są takie kwiaty wyobraźni, większość z nich to kwiaty wymyślone, ale też inspirowane kwiatami, które rosną w ogrodzie, na łące. Kwiaty były malowane najczęściej w okresie świąt Wielkanocy, wtedy kiedy to wszystko budzi się do życia, cała przyroda i zalipianki też chciały mieć pięknie wokół swojej zagrody i nie tylko, również w domach. I zaczęły malować kwiatki na zewnątrz i te kwiaty często zdobią całe obejście przez cały rok. Zalipiańskie kwiaty to przede wszystkim bardzo jaskrawe kolory i zestawianie kolorów, których artysta profesjonalny na pewno by tak nie zestawił, na zasadzie kontrastu. I sama technika malowania jest taka, że efekt cieniowania nie uzyskuje się poprzez mieszanie kolorów, a poprzez nakładanie kolorów.
Piękną, nawiązującą do tradycji architekturą zainteresowana jest także aktorka Agnieszka Suchora, która z zainteresowania, z zamiłowania jest architektem wnętrz, a wszystko zaczęło się od pewnej starej stodoły.
Nie, nie, wszystko zaczęło się tutaj niedaleko na krakowskim Przedmieściu, jak mieszkałam w Dziekance, słynnym akademiku aktorów, muzyków i plastyków. I ja tam już wiórkowałam podłogę na drugim roku studiów w szkole teatralnej, a stodoła pojawiła się trochę później. To już kolejna moja praca.
To, co ty robisz, to jest ochrona polskiej tradycji.
Nie tylko, bo to jest też czerpanie z niej, czyli ja się jej przyglądam, patrzę, co było dawniej.
Mhm.
Po prostu to, co jest tradycją, to są te najcenniejsze rzeczy, tak mi się wydaje, które przetrwały. Czyli jeśli przetrwały, to były jakoś bardzo dobrze wymyślone i tak współgrają z ludźmi, więc warto po prostu nie wywalać tego, nie odrzucać, tylko tak się czasem obejrzeć i bardzo fajne jest właśnie, jak się z tego czerpie, przetwarza i no i to jest jakaś taka nasza kultura, jakaś ciągłość, która idzie dalej.
Ciekawy dialog z tradycją możemy zauważyć w projekcie Tomka Głowackiego. Udało ci się stworzyć projekt Stodoły. Czy to dlatego, że chciałeś trochę chronić architektoniczne dziedzictwo polskiej wsi?
Nie, nie miałem tego na myśli. Miałem na myśli ochronę jakby kontekstu, miejsca. I ważne jest w projektowaniu, które biuro moje stosuje, właśnie kontekst miejsca odczytywany w bardzo szerokim ujęciu.
Stodoła kiedyś nie była miejscem mieszkalnym. Ty zmieniłeś jej przeznaczenie. To jest takie nowe odczytywanie polskiej tradycji w architekturze?
Nie, no przede wszystkim projektowałem dom mieszkalny, a nie stodołę, <laughs> a nazwa jest tylko ze względu na nawiązanie do formy i do kubatury. To jest duży dom, więc stąd takie skojarzenie właśnie ze stodołą.
Jakie korzyści płyną dla użytkowników z tego, że architekci czerpią z tradycji polskiej, jeżeli chodzi o architekturę?
Czują się bezpieczniej w architekturze, którą znają świadomie czy podświadomie. To jest przede wszystkim jedna ważna rzecz, więc możemy mimo propozycji nowoczesnych czy nawet awangardowych, ale które dalej mają wspólny język z tradycją, budować pewną płaszczyznę porozumienia, bo posługujemy się wspólnym językiem. Mówimy o czymś innym, ale mamy wspólny język.
Jest bardzo misterna praca i musi być człowiek skupiony nad tym, co robi.
No i musi nie pomylić. Jednak nieraz trzeba liczyć i to porządnie, bo już może nie pasować albo ciągnąć. Dobrze jak taką małą serwetkę, ale jak się dużą robi, to trzeba wszystko obliczyć, jako już od środka jakby wyglądała daleko.
Ciekawym pomysłem połączenia architektury użytkowej oraz motywów ludowych jest nowy budynek Białostockiej Politechniki. Jeden ze współautorów tego projektu dzisiaj razem z nami. Budynek powstał w wyniku konkursu, który wygraliście. Zostaliście nagrodzeni za trafną dyspozycję przestrzenną, ale także za nawiązania do kultury polskiej. Czy wy od początku mieliście taki pomysł, żeby ten budynek był mocno osadzony w tradycji?
Pierwszym pomysłem był pomysł przestrzenny, pomysł urbanistyczny na układ tego budynku, który nawiązywał do układu Branickich, taki układ pałacowy. Podwórze przed wejściem, sam budynek i plac, ogród za nim. On wynikał z układu kampusu, całego terenu Politechniki Białostockiej. Było to zwieńczenie osi kampusu.
Kampus powstał w latach 70., 80. i nigdy tak naprawdę oś, która biegła wzdłuż tego kampusu, nie została w żaden sposób zakończona. No, my staraliśmy się to w jakiś sposób domknąć.
Pałac Branickich to była jedna inspiracja, ale druga inspiracja to są podlaskie wycinanki. To połączenie jest bardzo interesujące.
Poszukiwaliśmy jakiegoś ornamentu, motywu na ornament, na ściany, na elewację. Jednym z głównych pomysłów było zaprojektowanie takiej podwójnej fasady z pewnego rodzaju żaluzjami, które by w jakiś sposób ograniczały wpływ światła słonecznego do wnętrza. No i poszukiwania tego motywu, tego ornamentu trwały dosyć długo. Stwierdziliśmy, że dobrym elementem czy dobrym motywem będzie motyw, który w jakiś sposób zmiękczy tą taką surowość tej bryły i stąd właśnie te wycinanki.
Czy przetwarzanie polskiej tradycji w taki nowoczesny sposób, nadawanie jej zupełnie nowej formy, to jest sposób na to, żeby ta tradycja w architekturze przetrwała?
Wydaje mi się, że tak.
Jak wyróżnić się na tle tak wyrazistej architektury, jaką jest styl podhalański? Na to pytanie zna odpowiedź Łukasz Kabarowski, współautor projektu Hotelu Górskiego w Szklarskiej Porębie. Projekt Hotelu Górskiego to jest idealny przykład na to, że można doskonale wtopić się w otoczenie. Mieliście od początku taką koncepcję?
Po wielu dyskusjach powstała idea obiektu, który charakterem nawiązywałby do kamieni, głazów skalnych rozrzuconych po stromym górskim zboczu. Elementem nawiązującym do tradycji i spinającym całą ideę projektu jest materiał, z którego wykonane są ściany, dachy, posadzki, również wnętrza obiektu. Jest to łupek mozelski, tradycyjny materiał, z którego budowano przed wiekami. W ten sposób cały hotel z zewnątrz wyłożony będzie łupkiem, nadając charakter tych kamiennych głazów w całości wyłożonych monochromatycznych. Nie będzie zróżnicowania między dachem a ścianami, a posadzką.
A masz wrażenie, że polscy inwestorzy otwierają się na takie inspiracje ludowością?
Owszem, to myślę, że to jest związane z globalizacją w ogóle architektury. W tej chwili style architektoniczne są bardzo ujednolicone. One obojętnie w jakim kraju się znajdziemy, będą bardzo do siebie podobne. I nadszedł czas, kiedy każdy szuka jakiegoś lokalnej identyfikacji, czegoś, co jest wyjątkowe dla danego miejsca. I inwestorzy zaczynają to doceniać, zaczynają rozumieć, co tak naprawdę oznacza nawiązanie do polskiej tradycji.
Jeżeli zielony papier, to już nie dasz wycinanki na zielony, zielony. No musi albo biały, bo jakby jakiś niebieski, już różni się. A tam to składa się wycinanka zawsze na 8. Na 8 wycina się i nakleja się. Klei się klejem, szkolnym klejem. No takie wychodziło. Coś jest. Jak coś się robi, to coś wychodzi. Już ładniej wygląda.
W 2010 roku w Szanghaju stanął pawilon inspirowany ludową wycinanką. Wzbudził ogromne zainteresowanie, ale też ogromny zachwyt. Spodziewaliście się takiego sukcesu?
Oczywiście się nie spodziewaliśmy. To było dla nas tak naprawdę zaskoczenie, bo my byliśmy jeszcze bardzo młodzi, razem z Natalią. Wzięliśmy udział w konkursie i mieliśmy na tyle dużo szczęścia, że go wygraliśmy. Natomiast to był taki rocznik, taki moment jakby dużej inspiracji tą ludowością i ciekawe jest to, że w konkursie były pierwsze trzy nagrody, były w jakimś sensie do siebie podobne, bo wszystkie projekty nawiązywały do tradycji.
A czym konkretnie się inspirowaliście?
Ja muszę się przyznać, że my głównie poszukiwaliśmy pewnej grafiki, która by w łatwy sposób mogłaby się przełożyć na technologię, na sposób wykonania i na skalę budynku. Także to było tak, że wybraliśmy sobie ileś motywów. Wygrał w naszym małym rankingu wycinanka z gminy Kołbiel, ze względu na te swoje takie kobiety. Oczywiście musieliśmy go przerobić, także jakby został ten motyw główny, natomiast tą resztę musieliśmy sobie inaczej doprojektować, chociażby ze względów właśnie technologicznych.
Ta przyroda wywarła na mnie wielkie, wielkie wrażenie. Bez niej nie potrafię żyć, bez drzew, bez kwiatów, bez pól, gór, bez tych dalekich widoków wspaniałych. I to wszystko umieszczam na moich obrazach. Bardzo często wracam do tych dalekich pejzaży i na sukience Matki Bożej są konwalie, Śnieżyczki, przebiśniegi i krokusy. A znowu Matka Boża Zielna to pełne rozkwitnięte łąki z tysiącznikami i z innymi kwiatuszkami, których pełno jest w Łapszach na naszych łąkach.
Polska architektura inspirowana tradycją budzi zainteresowanie na całym świecie. Po pierwsze dlatego, że jest bardzo nowatorska, po drugie, że potrafi być bardzo zaskakująca, jak projekty Roberta Koniecznego. Czy tak właśnie było przy projektowaniu domu autrialnego? Leżałeś na łące, patrzyłeś <laughs> na niebo i nagle wpadłeś na pomysł, że dobrze jest zaprojektować dom, który wpisze się w łąkę, w ten kontekst.
Faktycznie to było dla mnie zaskoczenie, kiedy przyjechałem, szukałem jakichś domków, czegokolwiek, a tu nic, wiesz, no piękna łąka, piękny las. I to jest fajne, że czerpiąc z tej polskiej łąki, udało się zrobić taki troszkę nowy typ budynku, który czerpie z budynku atrialnego. Dlatego nazwaliśmy go budynkiem autrialnym, bo ta zielona łąka, która wnika do środka, jest pewnego rodzaju atrium, tylko połączonym z dachem. Czyli z polskiej łąki, jakiejś tam polskiej tradycji, która w sercu gra, udało się zrobić zupełnie nową rzecz.
Polska architektura inspirowana sztuką ludową to wyraz naszej oryginalności zarówno w Polsce, ale także na arenie międzynarodowej. To bardzo udana próba pokazania światu bogactwa polskiej natury, ale także nadzieja na to, że jak będziemy jechać z Ustki do Zakopanego, to będziemy mijać piękne, nowoczesne budynki, mocno zakorzenione w polskiej tradycji.